Dzień dobry, zapraszam do mojej kuchni. Będzie szybko, prosto i bardzo, ale to bardzo pysznie. Makaron z pesto z cukinii. Jedna cukinia, 300-400 gramów. Ścieramy, sól, mieszamy, odstawiamy na 30 minut. Odciskamy. Pół pęczka szczypiorku, odciśnięta cukinia, 2 ząbki czosnku, 100 g twardego, startego sera, 100 g solonych, prażonych orzeszków ziemnych, pół szklanki oliwy. Blendujemy.
I don't even care about the way they're looking at us, 'cause I know they wish they had it and they know we doing damage.
Pół szklanki oliwy.
I don't care about the stereotype. I can never do it mono.
Blendujemy.
I'm talking left, right link.
Woda, sól, makaron.
Left hand ring. I'm talking
Gotujemy zgodnie z instrukcją na opakowaniu. Odcedzony makaron, pesto.
I love the way you carry it. It was an easy decision.
Mieszamy i gotowe. Mam nadzieję, że podobał Wam się film. Zapraszam do zostawienia łapki w górę, subskrybowania i komentowania. Do zobaczenia.